Siema, z tej strony Jakubowski i dzisiaj pokażę wam najlepszą grę dwa tysiące dwudziestego roku o nazwie Hentai Nazi. Ale o co chodzi w tej grze? Zbieramy memy, które są rozrzucone po świecie i walczymy z nazistami, a potem rozwalamy religijnego Hitlera. I to wszystko za pomocą karabinku szturmowego oraz beznadziejnego pistoletu. Po zdobyciu wszystkich memów idziemy do kościoła w rytm pięknej piosenki, która zepsuła mi się w nagraniu, więc wrzucę inną, sorka. Walka z Hitlerem była ciężka, ale udało mi się wygrać za pomocą glitcha. Otóż zawsze kiedy stałem blisko drzwi, ja mogłem strzelać, a on nie. Po pokonaniu bossa wszedłem na najwyższe pięt-, piętro w tym dziwnym świecie i skoczyłem. Ale okazało się, że nie umarłem, bo ta gra to gówno. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się spodobało. Do następnego. Cześć.